Cześć, witajcie, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Flotar dwadzieścia cztery. Dziś będziemy grać w Władcę Pierścieni, Bitwa o Śródziemie jeden. Dokładnie. Przed chwilą yy, robiłem odcinek właśnie, znaczy yy, grałem i okazało się, że odcinek się nie nagrał. Więc no cóż, trzeba zacząć po prostu od nowa. Postaram się wam powiedzieć to samo co poprzednio. Yy, Chciałem powiedzieć, że y, generalnie to jest mapa, na której będziemy grali. Y, jeżeli wam się materiał spodoba, to zostawcie łap, łapkę w górę i suba, bo na trzydzieści subów y, robię specjal, pokazuję moją twarz generalnie, także tak. Y, tak to właśnie wygląda tutaj. Teraz nie będę się odzywać, bo mówi tutaj narrator oczywiście. No. Pokazuję większość mapy, na której będzie się to wszystko działo. Generalnie. Tłumaczę generalnie fabułę, yy, ale jeżeli ktoś oglądał yy, Władcę Pierścieni, to wie, jak to wygląda, ta fabuła i w ogóle, więc no. A jeżeli ktoś nie oglądał, to niech sobie zobaczy tutaj, oczywiście. W opisie dam w ogóle, jak tutaj zmienić, bo jeżeli macie na przykład Windowsa ósemkę, to pewno macie problem z rozdzielczością, tak jak ja miałem. Więc napiszę wam, gdzie tam wejść, jak to zmienić po prostu później yy, w tej grze. Także zaczynamy generalnie. Yy, tutaj mamy drużynę, czyli kto tam jest, z czego się ona składa, i mamy Morię. To jest akt pierwszy. I lecimy. Dzięki w ogóle za aktywność pod ostatnim odcinkiem, znaczy odcinkiem, no, intrem z gry tej właśnie. Także mm, trochę czasu minęło, ja już wracam. Nie wiem, czy na stałe, może nie. Może będę musiał sobie zrobić przerwę znowu, później jakąś dłuższą. A póki co to yy, chyba zrobię cięcie, bo to strasznie długo się ładuje i jak jest tak mało F P S ów, ledwo, no, no mam po prostu mało, me-, mega spadek F P S ów, także jest trochę lipa z tym. Yy, także ja zrobię cięcie i widzimy się, jak mapka się załaduje. Yy.